Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie, dziś piątek, tak więc czas na kolejne fact sheety. Dziś zestaw numer 5. Zaczynamy od maszyny, która moim zdaniem będzie bardzo popularna w FS25. Jest to prasa rolująco-owijająca firmy John Deere C441R. Moim zdaniem ta prasa <laughs> będzie popularna z racji tego, że jest to prasa John Deere'a. W związku z tym, że ta marka jest bardzo popularna, ona dosyć dobrze jest reprezentowana w farmingach, tylko że mamy tutaj dużo ciągników, mamy kombajny, jest sieczkarnia, a w FS25, nie, przepraszam, 22 mamy jeszcze na przykład siewnik punktowy, poza tym nie ma aż tak dużo sprzętu. W związku z tym wydaje mi się, że ta prasa będzie dosyć popularna, mimo tego, że parametry nie ma aż takie fajne, a jeżeli chodzi o cenę, to powiem wam, że ona jest naprawdę dosyć droga. Ładnie się tutaj z przodu prezentuje, tu jest jakiś zbiornik. Jeszcze o takich pewnych rzeczach i różnych ciekawych feature'ach w farmingu dowiemy się. Tutaj będzie też chyba ładowana siatka, czy też folia, tak więc zobaczymy, jak to będzie. Tylko nigdzie nie ma tego napisane. W żadnej prasie nie ma tutaj jakąś pojemność i tak dalej, a wiemy, że taka mechanika będzie. W każdym razie skupmy się na tutaj podstawowych rzeczach. Prasa rolująca, średnica belek do 125 cm, owijane też do 125 cm. Zobaczcie, jaka tutaj jest cena. 112 tysięcy. No to jest dosyć dużo, bo jeżeli popatrzymy sobie na Claasa w Farming Simulator 22, który jest no w sumie dosyć takim dobrym odpowiednikiem, bo ma bardzo podobne parametry, jeżeli nie te same. Tak, ma te same, tylko że tam chyba większą moc potrzebujemy, no to tamta praca kosztuje mniej niż 80 tysięcy. Taką samą prędkość pracy 17 km na godzinę, jest to taki standard prac właśnie tego typu maszynami. Tak więc 112 tysięcy trzeba będzie za tą markę zapłacić naprawdę dosyć dużo. Z tego co pamiętam, to Pottinger FS22 owija belki aż do 150 cm, a robi do 180, kosztuje poniżej 100 tysięcy. Tak więc ta prasa moim zdaniem jest całkiem droga, ale jest fajna. Trzeba będzie troszeczkę więcej zapłacić. Ciężko powiedzieć, czy na pewno będę zadowolony. Może będą jakieś inne ciekawsze prasy. Zobaczymy, liczymy, że będzie tych pras troszeczkę i będą jakieś zróżnicowane, a nie jedna konstrukcja, trzy naklejki, bo trzy inne firmy, czy tam dwie inne firmy. Dobra, przechodzimy sobie do następnej maszyny. Tutaj mamy dwie maszyny. Bardzo ciekawy zestaw. Kombajn do zbioru ryżu. Ten kombajn jest bardzo dobrze już nam znany, bo już na wielu różnych materiałach był pokazywany. Wreszcie mamy informacje dotyczące jego ceny. A tutaj cena jest bardzo niska. No i mamy markę Lizard, jeżeli ktoś by chciał się dowiedzieć, czy to jest Isuzu, czy jakaś inna marka, bo ja tak próbowałem sobie tam, chociaż na trailerze, szczerze mówiąc, mapy azjatyckiej, czyli tej HP, widać, że jest to Lizard. Jest na jednym ujęciu, jak się zrobi stop klatkę, widać, że jest to napisane Lizard, tak więc można było już wcześniej domyśleć się, że będzie stworzona właśnie ciężarówka, która się nazywa Dragon. Ten Iseki HJ6130 jest kombajnem do zbioru tylko i wyłącznie ryżu, mało, tylko jednego rodzaju ryżu. Jest to ten ryż, który jest wysadzany, tak? Nie jest to duży kombajn, 130 koni, 105 litrów pojemność zbiornika na paliwo, 2000 litrów, jeżeli chodzi o pojemność zbiornika na ryż, prędkość podczas pracy to jest 8 km na godzinę, no i kosztuje tylko 95 tysięcy, tak więc ja szczerze myślałem, że no wiecie, to jest japoński sprzęt, jakaś tam miniaturyzacja i tak dalej, będzie kosztowało dużo, a tu tylko 95 tysięcy, tak więc jak zobaczyłem tą cenę, mówię, nie będzie aż, będę nim jeździł, kupię sobie go na pewno. Prędkość w przelocie, no to jest 12 km na godzinę, czyli na polu, czy tam po drodze, w sumie taka sama, on tutaj jest na gąsienicach, waży 5,6 tony. Nie ma tutaj istotnej rzeczy, jaką jest szerokość robocza, przy czym z tego, co mi wiadomo i z tego, co mi wytłumaczyliście, ten kombajn jest sześciorzędowy, tak więc nie wiem, co to znaczy, jaka jest to szerokość. W każdym razie jest to sześciorzędowy kombajn, nie jest jakaś tam wybitna, duża szerokość, no ale to jest taki bardziej specjalistyczny sprzęt i tylko i wyłącznie do zbioru tego jednego rodzaju ryżu. Jeżeli chodzi o dane tej ciężarówki, moim zdaniem ona będzie, no ja ją będę używał, bo to jest nieduża ciężaróweczka, wszędzie nim będzie można wjechać, tak więc, a na pakę bierze aż do 7,5 tysiąca litrów, tak więc całkiem spoko. Zbiornik na paliwo 180 litrów, waga 4,5 tony, prędkość 80 km na godzinę, czyli jak ktoś narzekał, że mu brakowało JCB, to ma tutaj JCB, no nie, trochę żartuję, <laughs> okej. Cena, no ale cena jest naprawdę spoko, bo tylko 45 tysięcy, no i moc 170 koni, pod te górki na tej mapie azjatyckiej trzeba będzie podjeżdżać. No i czy tutaj się znajduje jakaś ikonka, której bym tutaj nie rozpoznawał, jakaś nowa? Nie, tutaj mamy zestaw wszystkich, no generalnie, może nie wszystkich, ale większość ikonek, jakie będą w Farming Simulator 25, łącznie z groszkiem, fasolką i tak dalej, i tak dalej. Czy będzie jeszcze jakaś dodatkowa uprawa? No ciężko mi powiedzieć, żeby tutaj jeszcze było coś dodatkowego. Chyba w DLC ewentualnie. Tak więc marka Lizard. <laughs> Marka Lizard stworzona przez Giants na takie specjalne okazje.
No i przechodzimy do maszyny, co do której chciałem już bić na alarm. Jak to jest, dlaczego nie ma tego siewnika, który powinien być? On już tutaj był wcześniej awizowany, tak więc wiedzieliśmy, że będzie siewnik francuskiej firmy Nowak i to siewnik naprawdę bardzo wydajny do uprawy zerowej i to jest nowy siewnik 950, czyli plus 950, bodajże premiera w ubiegłym roku. To jest naprawdę duży już siewnik, 9-metrowy, największy, jeżeli chodzi chyba o firmę Nowak. Tutaj jeżeli popatrzymy sobie na, no to 415 koni potrzebujemy. Zbiornik na nawóz i nasiona 7,7 tysiąca litrów. Prędkość robocza 12 km na godzinę. No i widzimy, co tutaj będziemy mogli wysiewać. W takiej technologii, uwaga, będziemy mogli wysiać również groszek. Tak więc ciekawe. I również ryż tak będziemy mogli wysiewać. Tak więc spoko. 9 metrów szerokości. 300 tysięcy będzie kosztował. I waży, uwaga, 18 ton. Tak się prezentuje tutaj. Tu jest Valtra. I no już o tej firmie i o tym siewniku wiedzieliśmy od dawna, od dawien dawna w sumie. Już były specjalne takie fact sheety też się ukazały, ale bodajże na stronie Nowak firmy, czy tam na ich Facebooku. Ja mam cały taki zestaw 4 i się zastanawiałem, co jest z tym Nowakiem. Chciałem już jakieś materiały w środę już tu napisać, coś tam wrzucić na kartę społeczność, ale jak już dostałem te materiały, a dobra, jest tutaj, tak więc znalazł się ten Nowak. Dobra, okej. Tak on wygląda tutaj z przodu, na gąskach. Fajnie się prezentuje maszynka. On jest w modyfikacjach dostępny, między innymi też jest w Terra Life Plus, tylko że jest troszeczkę chyba inna wersja. Tam są chyba nawet dwie tego typu maszyny. I przechodzimy do ostatniego sprzętu dzisiejszego. Iseki PRJ8D, sadzarka do ryżu, równie dobrze nam tutaj znana, bo na wielu materiałach ona się znajduje. No i co tutaj jest ciekawego? Pokazane jak jest, że te sadzonki będą miały swoją taką ikonkę. To jest tutaj bardzo istotne. Niedużo kosztuje również. 25,5 tysiąca, tak się tutaj prezentuje, no ale pewnie wszyscy ją dobrze tutaj znacie już, bo na wielu materiałach ona już była prezentowana, ta sadzareczka. Okej. Tutaj już to jest zdecydowanie na mapie japońskiej, tak, już wiemy. Znaczy na mapie japońskiej. To nie jest mapa japońska, szczerze mówiąc, ale ja będę tak często pewnie mówił. Rice Planter, czyli to, czy to będzie osobna kategoria? Bo tu jest Rice Planter, czyli w siewnikach mogło być ich dużo, nawet 4 rodzaje siewników już chyba naliczyłem. No nie wiem, zobaczymy jak to <laughs> będzie z tym. No dobra, 25 koni mechaniczny, coś takiego ma. No mocy tutaj, demonem mocy nie jest. 20 km na godzinę po prostu sobie pomyka, ale z taką prędkością sadzi ów ryż. No i to jest tylko jeden rodzaj rydżu. 28 litrów pojemność zbiornika. No taki komarek trochę większy. <laughs> Nie no, przesadzam. 274 litry to podejrzewam właśnie Tutaj łączone te sadzonki chyba. No tak, tak i nasiona, tak? I nawóz ewentualnie. No dobra. Waży niedużo, 958 kg dokładnie. Tak więc ciekawie i w sumie fajnie, że wreszcie też został tutaj zaprezentowany, bo czekałem na to, ile on będzie kosztował, ta sadzarka, nie? Jak gdyby widzieliśmy już od dawien dawna, że tu jest jakiś moduł GPS. Coś, no ciekawe to jest. Niestety tutaj już się nam rozjechało. I tak ona się prezentuje, kiedy nie jest ubłocona i nie jest załadowana tymi sadzonkami. Jeszcze chciałbym tutaj przejrzeć screeny, które oprócz fact sheetów mamy, ponieważ tutaj dosyć ciekawe rzeczy są do opowiedzenia. Oczywiście mapa azjatycka, tutaj jest inne też ujęcie. Można by tam sobie patrzeć w tle, jak to wygląda, czyli to miasto niekoniecznie będzie jakieś tam duże. Ktoś tam w komentarzach ludzie pisali, że no to jak to farming będzie duże miasto jedno i tak dalej. No nie wiem, czy pamiętacie, jaka była sytuacja w Farming Simulator 19 na Felsbrunn. Też było miasto, ale tak w jednej części i tutaj najprawdopodobniej będzie na wschodniej, ewentualnie na południowej części tej mapy, tak mi się wydaje, będzie właśnie port i miasto, podejrzewam. Ale co istotne jest tutaj również, zobaczcie, jak wygląda teraz ściernisko po zbiorze ryżu w tej wersji, kiedy musimy posadzić ten ryż. I on znacząco się różni od tego, jak to wyglądało jeszcze kilka miesięcy temu. Tak więc na tych pierwszych screenach wyglądało to inaczej i teraz wygląda też inaczej. Mi się wydaje, że lepiej. Zobaczcie te źdźbła, fajnie to wygląda. Ale to jest jak gdyby charakterystyczne dla farminga, że jeżeli on wrzuca jakieś materiały, to te pierwsze materiały, one generalnie skupiają się na rzeczach, które już są w grze, czyli model jakiegoś kombajnu, ciągnika i tak dalej. Jeżeli są to nowe uprawy, to jest jakaś tam nowa uprawa. Natomiast później, w miarę upływu czasu, te rzeczy już się zmieniają i moim zdaniem tutaj zdecydowanie na korzyść tutaj te ściernisko fajnie wygląda. Tutaj widać osobne te poszczególne źdźbła. Naprawdę to mi się tutaj spodobało. No i tutaj ta ciężaróweczka. Nie ma tutaj jak gdyby tego wygniatania. No jak gdyby sobie to już odpuściłem, że Giants będzie wprowadził wygniatanie tych upraw, to moim zdaniem by było łatwiejsze niźli tam odkształcanie terenu, tak więc... No ale dobra, jest sytuacja jaka jest, dosyć długa rura i ten kombajn właśnie tutaj istotna rzecz, powinno być też gdzieś opisane, jak wysoko można podnieść tą rurę, nie? Bo Ta ciężarówka wydaje mi się będzie niska, więc nie będzie tutaj problemu, żeby podjechać. No i oczywiście tutaj nie mogłem sobie odpuścić, żeby pokazać wam właśnie ujęcie, jak pracuje ten siewnik. I tutaj naprawdę fajnie to się prezentuje. Oczywiście waltra, cienie, jakiś kurz i tak dalej. Jesień widzimy, tutaj górki, ale oczywiście tutaj, no powiem wam, że całkiem nieźle. Tutaj trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj jest praca siewnikiem w technologii jak gdyby zerowej, tak? Że tutaj nic nie orzemy, tak więc dużo powinno być. Bardzo dużo powinno być tych resztek właśnie po ściernisku. No i tutaj całkiem fajnie to wygląda, moim zdaniem. Tutaj mamy waltrę. Dosyć ciekawie, szczerze mówiąc. Tutaj zwróciłem uwagę na coś takiego właśnie na tym screeniku. No i tutaj niebo też mi się podoba. Naprawdę te screeny, jeżeli sobie porównacie te screeny na powiedzmy 6 tygodni przed premierą, a te, które były jakiś czas temu, miesiąc, 2 miesiące temu, widać tutaj różnicę. Tak więc to generalnie do czego Giants nas przyzwyczaił, że jeżeli ktoś próbuje oceniać nowego farminga po pierwszych screenach, no to ma takie prawo do oceniania, no ale ta ocena jest warta, no jak ileś tam jest warta. Natomiast na pewno w miarę kiedy jest coraz bliżej premiery, mamy coraz jak gdyby lepszy obraz, jak ta gra będzie wyglądała i jak będzie się prezentowała, będą się prezentowały pola, bo tutaj powiem wam, moim zdaniem jest całkiem, całkiem fajnie, no naprawdę ładnie to wygląda. Dodatkowo zobaczcie, tutaj jest, nie jest to takie jak gdyby sztampowe, w tym sensie, że co chwilę się powtarza ta sekwencja tego, no jest całkiem, całkiem spoko. Mi się wydaje, oczywiście to jest taki kąt tego screenu, może jeżeli byśmy patrzyli z góry, to wtedy będziemy widzieli, że to się powtarza, nie? Na jakiej dużej powierzchni się to powtarza, no ale całkiem nieźle jest to zrobione moim zdaniem, autentycznie mi się to podoba. To tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy przegląd fact sheetów. Piszcie w komentarzu, co sądzicie o tych maszynach, które dzisiaj wam tutaj zaprezentowałem. Pozdrawiam, Anton.